Przez okres Wielkiego Postu przygotowywaliśmy się do najważniejszych świąt naszej wiary. Wielki Czwartek był przypomnieniem, że Chrystus ustanowił sakrament kapłaństwa, sakrament Eucharystii. Wielki Piątek w liturgii Wielkiego Piątku oddaliśmy cześć Chrystusowi, który za nas życie oddał, by bezpośrednio przejść do pięknej liturgii Wigilii Paschalnej. Jest to szczyt spotkań z Chrystusem w czasie mszy świętej. Przychodzimy ze świecami, odnawiamy przyrzeczenia chrzcielne, uroczystej procesji wyznajemy naszą wiarę, że Chrystus zmartwychwstał. I ta wiara jest także pomnożona w nas i przez nas. Oczywiście pamiętamy też, że w Wielką Sobotę jest adoracja Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, w Bożym Grobie i tradycyjnie też następuje poświęcenie święconek. Piękna tradycja. Jeszcze raz przypominam, że najważniejsza adoracja, ale to też jest piękne i ważne, bo przecież jak się często modlimy, a stół nasz niech będzie znakiem pojednania. I nie ma miłości Boga bez miłości drugiego człowieka. Właśnie to uroczyste śniadanie wielkanocne to jest wyraz łączności między sobą i poświęcenie tych potraw właśnie uświęca ludzi, którzy spotykają się przy świątecznym stole. Dzieci oczywiście mają swoją atrakcję, ale jednocześnie przy tej okazji właśnie ukierunkowujemy ludzi na Chrystusa obecnego w Bożym Grobie, a później już na zasadnicze świętowanie w czasie Zmartwychwstania Pańskiego. Dlaczego to jest tak ważne? Gdyby nie było zmartwychwstania, daremna jest nasza wiara. I właśnie w tym dniu wyznajemy wiarę nie tylko w Chrystusowe zmartwychwstanie, ale także nasze. Chciałbym bardzo serdecznie życzyć wszystkim Tyszanom właśnie takiego przeżycia Triduum Paschalnego, Świąt Wielkanocnych, abyśmy żyli na co dzień wielkim zmartwychwstaniem Chrystusa, abyśmy ciągle z martwych powstawali do nowego, lepszego życia. By to, co w Kościele, miało wymiar także na co dzień, abyśmy po prostu dla siebie, w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie, w naszym mieście, w instytucjach, w których pracujemy, żebyśmy po prostu dla siebie byli lepszymi. Nie ma miłości Boga bez miłości drugiego człowieka. Wesołego Alleluja.